Bieluń dziędzierzawa, czyli gaz bojowy, by klonazepam. Chęć przeprowadzenia crash testu z bieluniem w roli głównej pojawiła się na kompletnym spontanie po znalezieniu doradnego okazu szyszki z dwoma przegrodami pełnymi czarnych nasion. Wiele czasu poświęciłem na szukanie dawkowania tejże piekielnej rośliny. Jedyne, co udało mi się wyczytać, to to, że nie ma dawki progowej ogólnej, dla każdego kasztana może być inna i należy zwracać uwagę na kolor, czy jest suchy i dojrzały, także na nasiona, czy są czarne, czy przechodzą w brąz. Uwaga! Wiele rzeczy z tej podróży nie pamiętam. Niektóre pamiętam, a niektóre przychodzą z relacji mojego anioła stróża. Nasiona, które we mnie trafiły, pochodziły z dorodnego kasztana. Wyglądał na strasznie dojrzałego, to też chyląc czoło przed majestatem datury, przyjąłem tylko pięć nasionek w zaciszu mieszkania. Była ze mną tylko koleżanka, która miała mnie ubezpieczać. Dla jasności, nie miała mi przerywać tego, co będę odpierdzielał, chyba że byłby to ciężki zamach na moje, jej lub mieszkańców bloku życie lub mienie. Nie pamiętam dokładnie, ile czekałem na załadowanie się deliriantu, może godzinkę czy dwie. Tak jak piszą inni, towarzyszył mi kapeć w ryju, jeszcze bez efektów. Gdy jadłem paluszki, prawie się nimi zapchałem, a uczucie suchoty w gardle w ogóle nie opuszczało, więc po jakiejś godzinie lub dwóch zaczęło się. Ten moment oznaczę jako T. T plus jeden. Rozmazał mi się wzrok. Atropina zaczęła robić swoje. Szybkie spojrzenie w lustro, póki jeszcze co umiem siebie w nim rozpoznać, pozwala zauważyć ogromne źrenice. Nagle w kuchni, obok mnie na ławie, pojawił się kolega, którego nie widziałem już parę lat. Cierpiał na chorobę afektywną dwubiegunową, której dorobił się ćpaniem. Przestraszyłem się jego obecnością, mój mózg kleił i przypominał sobie, że słuchanie go po paleniu mogło skutkować wymiotami. Tak też teraz w początkowej fazie deliry zacząłem drzeć mordę, żeby sobie poszedł, żeby wypieprzał z domu. Głos wydawał mi się niesamowicie zniekształcony, taki szyderczy głos kogoś, kto gardło zalane ma tłuszczem i mocno akcentuje szy i czy. Kolega siedział, o dziwo z tęgą miną, taką jak przed laty. Zanim ujawniła się jego dolegliwość. Coś do mnie mówił, ale ja widziałem tylko ruszanie ustami. Wkurzyłem się strasznie, z tego powodu postanowiłem przespacerować się po mieszkaniu. W drodze z kuchni do dużego pokoju wydarzyła się rzecz jeszcze bardziej niepokojąca. Usłyszałem za plecami jakiś krzyk. Ktoś autentycznie krzyczał moje imię. Obróciłem się z powrotem w stronę kuchni. Nikogo tam nie było. Tylko okna wydawały się jakieś, no nie wiem, świeższe? Gdy chciałem kontynuować pochód w stronę dużego pokoju, ujrzałem, że ściany w przedpokoju są obdarte i wiszą na nich czerwone plakaty. Gdy próbowałem je odczytać, to wydawało mi się, że była na nich swastyka z napisem wykonanym cyrylicą, a po rozejrzeniu się jeszcze raz po przedpokoju, był już na niej tylko sierp i młot. Po wejściu do dużego pokoju zaczęło się robić niemiło. Podłoga była jakimś składowiskiem żużlu pełnym insektów. Insekty były jakieś przerysowane, muchy wielkości chomików, mady, ale takie grubsze.
Pełzły po podłodze, nurkując co chwilę w ziemi, żeby zaraz się wynurzyć. Ze strachu skuliłem się na wersalce i ukryłem twarz w dłoniach, co było błędem, gdyż zaraz potem to kanapa była zgniła i pełna pluskw. T plus trzy. Czułem się, jakbym oglądał film, w którym sam gram jedną z ról. Wydaje mi się, że to było coś w stylu zawodów o ileś tam pieniędzy. Zawody odbywały się jeden po drugim i w każdym zawodzie ginął jeden uczestnik. Uczestnicy byli różni, widziałem tam osoby z podstawówki i innych szkół, by zaraz ujrzeć mordy, które widuję w pracy. Kompletne zero logiki, dokładnie tak jak we śnie. Najbardziej w pamięci wryły mi się dwa momenty. Pierwszy z nich, siedzę na brzegu drogi krajowej prowadzonej z mojej mieściny do pobliskiego większego miasta. Widzę punto, chyba, w którym jadą uczestnicy zawodów. Zaraz potem widzę ciężarówkę z zestawem. Tylko że zestaw jest na całą szerokość drogi. Ostatnia rzecz, jaka się wtedy wydarzyła, to dosłownie starcie z powierzchni z ziemi tego punto. Bezpośrednio po tym poczułem takie pieprznięcie w nogach, tak jak na przykład w snach robiłem wślizg i czułem interakcję, co skutkowało przebudzeniem, tak tutaj poczułem ten wstrząs, ale się nie otrząsnąłem, <laughs> hehe. Drugi moment, który pamiętam, to ten wielki basen rozłożony przed ratuszem mojego miasta. Z megafonu pieprzą coś o półfinale, widzę pięć osób, które staje ze mną w szranki, żeby wygrać te absurdalne zawody, nie wiadomo tak naprawdę o co. Do teraz rozpieprza mnie ten obrazek. Wielki basen z wodą, jakieś dmuchane pontony, ale takie mniejsze, coś w stylu przeszkód z wipeoutu, dmuchane obręcze i końcowy ponton, który oznaczał, że idziesz dalej. Nie wiem, skąd to wziąłem, tak po prostu. Obok mnie stali moi dobrzy kumple ze szkoły, których znam do dziś i mam stały kontakt. Zatrwożyłem się strasznie, że nie dam rady i umrę tutaj. Koledzy okazali się wspaniałomyślni. Wyjęli nie wiem nawet skąd dmuchany ponton. Postawili pod sam brzeg basenu i kazali mi skakać na drugi. To ułatwiło zadanie. Nawet nie pamiętam momentu, jak znalazłem się dalej. Mimowolnie przebiłem ponton, na którym znajdowali się moi koledzy. Chciałem płakać, ale nie byłem w stanie. Zacząłem po prostu zawodzić. Najbardziej rozwaliło mnie to, jak wpadli do tej wody i centralnie umknęło z nich życie. Zniknęli, a ja czułem, że umarli. Z perspektywy osoby obserwującej wyglądało to tak, że wlazłem na krzesło, przyciągnąłem stojąc na krześle pufek spod ściany bliżej krzesła, wlazłem na niego i skoczyłem na drugi, stojąc pod ścianą. Potem zgiąłem się stojąc na nim i zacząłem wydawać nieartykułowane dźwięki. T plus prawdopodobnie siedem godzin. Wydawało mi się, że wróciła mi na sekundę logika, która sugerowała, że zrobiłem w domu niesamowity rozpieprz. Nie wiem, co mną kierowało, ale zdjąłem z wieszaka w przedpokoju dwie parasolki, rozłożyłem je na podłodze w dużym pokoju i zacząłem krzątać się po domu.
Wlazłem do łazienki i nagle coś mnie tknęło. Ujrzałem parasolkę pod prysznicem, suszyła się po deszczu. Wywołało to u mnie coś w stylu agresji, tylko że podobno na twarzy bardziej wyglądałem jak obłąkany. Zaniosłem parasolkę do dużego pokoju, rozłożyłem ją. Zacząłem targać z łazienki różne środki czystości. Przyniosłem proszek do prania, jakieś mydła, szampony i chyba kreta. Boże, dzięki ci za to, że jest to zabezpieczenie na butelkach przy krecie. Do jednej parasolki waliłem jakiś kilogram wiziru, proszek do prania, do drugiej chciałem chyba wpieprzyć kreta, ale powstrzymało mnie zabezpieczenie. Zirytowany powrzucałem do pozostałych parasolek po parę rzeczy pozamykanych i bardzo dobrze, nie trzeba było odkupować. Czas prawdopodobnie plus trzynaście godzin. Siedzę w lesie, wokół mnie pełno połamanych i osmolonych drzew. Dodatkowo leję po pociskach. Nie mogę się ruszyć ani wydać dźwięku, nie mogę zamknąć oczu, po prostu nie mogę nic. Oglądam film w mojej głowie. Moim oczom ukazuje się droga do amfiteatru w pobliskim, większym mieście. Siedzę po turecku po jej środku, a wokół mnie przebiegają ludzie z flagami. Nie umiem dokładnie określić jakimi. Znowu przebłyskiwały mi flagi trzeciej Rzeszy, Z S R R, Polski i inne w jakichś dziwnych wzorach, których nie potrafię opisać. Po chwili niekończący się tłum przebiegających obok mnie ludzi z flagami wzbogaca się o osoby niosące płonące kartki. Po chwili poza osobami z flagami i płonącymi kartkami widzę żołnierzy. Chyba w uniformach Armii Czerwonej. Bojąc się spojrzeć do tyłu, tam gdzie płynie rzeczka i przechodzący przez nią most, siedziałem w takiej pozycji nie wiem dokładnie ile. Po jakimś czasie, bez obracania głową, moja perspektywa się zmieniła. Już nie patrzę prosto na biegnących ludzi, teraz patrzę w stronę, którą biegną. Zamiast rzeki widzę ogromne pęknięcie w ziemi, zieje z niej dym. Most jest zrujnowany, a ludzie, których wyżej opisałem, spadają w dół tego pęknięcia. Wszystko w akompaniamencie krzyków i bijących ze szczeliny łun ognia. Czas plus nie wiadomo ile. Nie pamiętam dokładnie późniejszego okresu tripu. Najbardziej kojarzy mi się nerwowe wstawanie. Co zdążyłem zasnąć, przed moją twarzą pojawiał się jakiś dziad. Chwytał mnie za koszulkę i wymierzał cios pięścią w twarz, co powodowało moje przebudzenie. W pewnym momencie w rogu pokoju ujrzałem postać. Wydawało mi się, że mówiła coś w stylu: wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, a ja nie mogąc wydobyć z siebie słowa, tylko kiwałem głową. Ale to było najlżejsze. Zdarzały się pobudki, podczas których widziałem na kołdrze pluskwy i inne robale je przeżerające. Wywaliłem kołdrę i poduszkę z tapczanu. Potem wywaliłem prześcieradło, bo wydawało mi się, że jest na nim pełno owadów. Po przeleżeniu w takim stanie, nie wiem w sumie ile czasu, poczułem poprawę. Poprawa ta polegała na tym, że postanowiłem raz na zawsze pokonać owady nękające mój tapczan. Szukałem noża tapetowego. Znowu nie pamiętam ile, ale jakiś dłuższy czas. Wydawało mi się, że leżał w paru miejscach naraz. W końcu, po wymacaniu go, zabrałem się do cięcia poszewki tapczanu. Zdjąłem ją, walnąłem na środek pokoju i położyłem się na samej piance.
W tym momencie film mi się urwał. Zdecydowanie nie polecam. To nawet nie jest jakaś podróż, to delirium. Tak samo jakby podtruli was gazem bojowym na polu walki. Całe szczęście, wzrok szybciutko wrócił do normy. Na psychice nadal czuję się wyczerpany. Ba, bezpośrednio po zejściu piku, który trwał w nieskończoność, wkręciłem sobie coś w stylu zespołu pourazowego. Trząsłem się nerwowo, rozglądając się po pokoju. Ja dopiąłem swego. Przeżyłem, próbując jednego z najgorszych ścierw na tej planecie. Wam tego nie doradzam, szczególnie osobom z kruchą psychiką, gdyż to może was przerosnąć. Jeżeli uważasz ten kanał za wartościowy, możesz pomóc mi w jego rozwoju. Zobacz szczegóły pod filmem. Dzięki.